Dzisiaj założymy foliowe czapeczki. A nie, czekaj, to innym razem, to na tym innym spotkaniu.
<laughs>
Dzisiaj będziemy mówić o flatmapie. Jest to taka naturalna kontynuacja tematu map. Jak rozmawialiśmy o mapach, to padł taki mądry wyraz jak funktor i rozmawialiśmy też o prawach mapy. Podobną serię tutaj właśnie zaczynamy odnośnie flatmapy. Tym razem mądrym wyrazem, który padnie, to jest monada. Już wcześniej padał ten wyraz niejednokrotnie, natomiast esencją tej całej monady jest to, że posiada właśnie taką funkcję, która nazywa się flatmap.
Okej, czyli wszystko to, na czym możemy zrobić flatmapę, jest monadą.
Aż tak dobry nie jestem z teorii kategorii, ale na potrzeby tejże serii powiedzmy, że szwagru dałbym uciąć, <laughs> że tak. Jeszcze później będziemy się zastanawiać, jaka flatmapa to jest prawdziwa flatmapa, tak jak się zastanawialiśmy, jaka mapa jest prawdziwą mapą. Może będzie osobny odcinek o takich zbiorczych prawach na tych różnych poziomach. Musimy jeszcze przez parę warstw się przebrnąć. Pracując z mapą, możemy natknąć się na taki problem, co w sytuacji, jeżeli ta funkcja, którą wrzucamy do mapy, zwraca nam jeszcze bardziej zagnieżdżoną strukturę. Dla przykładu, jeżeli mam tablicę, powiedzmy liczb, i ta moja funkcja, którą wrzucam do mapy, zwraca mi, wynikiem jej jest kolejna tablica zawierająca liczbę, no to na końcu dostanę tą zagnieżdżoną strukturę, czyli tablicę tablic liczb. Jeżeli wykonam taką operację jeszcze raz, to to będzie tablica tablic tablic, jeszcze raz tablica tablic tablic tablic, no i tak można w nieskończoność. Dokładnie ten sam problem jest przy optionalach. Jeżeli mam optionala, zawołam na optionalu, na instancji optionala funkcję map, przekazując tam funkcję, której wynikiem jest kolejny optional, to dostanę z tego cuda optional optional. Postaram się odtworzyć tą sytuację, którą przed chwilą pisałem, więc mając funkcję, która cokolwiek jej dam, zwróci mi tablicę tego cokolwiek i drugą funkcję. Dzisiaj nie umiem pisać. Niby nie było pite, ale no, żeśmy o drugiej się położyli spać.
Dzisiaj? Ale mówisz tak, jakbyś umiał pisać wcześniej.
O, co za menda.
<laughs>
Można na tobie polegać. To jest ta moja sytuacja. Może żeby tutaj jeszcze się typy tak ładnie owijały jeden po drugim.
Trochę nie rozumiem tego drugiego, bo on przecież zawsze zwraca some.
Tak, ale tu chciałbym po prostu jawnie pokazać to, że owijam tego optionala. Tak jak tutaj pokazuję, że jawnie owijam w tą tablicę.
Okej.
Można by zrobić tak i kompilator by sobie wymóżdżył, ej gościu, to jest optional, ale pod spodem robi to. Zaglądamy pod ladę, co się dzieje.
Okej, tylko no de facto ta funkcja nigdy nie zwróci jakby nila, nie? Czyli jest oszukanym optionalem.
No i tak i nie. Bardziej chodzi o przykład takiej funkcji, która ma ten typ.
No tak, rozumiem, okej.
No na dobrą sprawę tu zawsze można też zwracać none, ale to potrzebujemy jakiejś wartości dla kolejnych przykładów. Mamy funkcję, przydałoby się jeszcze mieć coś, na czym można to zawołać. Podałem typ jawnie, żeby nie myślał, że chodzi mi o just inta. Można by to było zrobić tak i wtedy nie byłoby problemu, ale w jeden czy w drugi sposób będzie działać. Po prostu odtwórzmy tą sytuację. Jeżeli zawołam numbers map i tutaj przekażę wrap in array, to na końcu dostanę tablicę tablic. To samo z tym number, jeżeli tutaj wezmę, zawołam map, tym razem owiniemy to w optionala. I dostanę 42, ale wiemy, że to jest takie oszukane 42, ponieważ playgroundy potrafią sobie ohandlować optionale i drukują je tak normalnie. Natomiast jak już się zapytam o typ, to widać, że to jest optional, optional int.
A jak coś jest optional, optional int, to już wiemy, że coś jest nie tak.
Może być nie tak. Czasami po prostu zagnieżdżone struktury wewnątrz zagnieżdżonych struktur, no, walczy się z takimi rzeczami. No, w sensie, może to źle powiedziane, że walczy, handluje się. Czasami są takie problemy, nie wiem, masz jakiś response API, gdzie jakaś część jest opcjonalna, później to pole wewnątrz tej opcjonalnej części też jest opcjonalne. Jakbyś tak po kolei do tego schodził, odwijał te warstwy, to miałbyś te kolejne opcjonale.
Spotkałem w przyrodzie takie twory.
No i tu mamy ten przykład tejże struktury zagnieżdżonej. Zagnieżdżał znany radziecki uczony, zagnieżdżał struktury i dlatego musi teraz, że struktura zagnieżdżona. Ja jako deweloper, ty jako deweloper, my jako dewelopery. Czasami musimy ohandlować to zagnieżdżenie. Napiszę sobie taką funkcyjkę, która właśnie będzie handlować, konsumować te zagnieżdżone tablice i przy okazji dla równowagi przydałoby się jeszcze mieć coś, co handluje zagnieżdżone optionale. Bo ono tylko coś tam robi, nie? Wywołuje efekt uboczny na dobrą sprawę. Proces tego zagnieżdżenia niestety trzeba tak bardzo manualnie przejść. Dla każdej wewnętrznej tablicy to muszę to odpakować i wewnątrz tego fora pracować już z kolejną tablicą. Prawie zgadłeś Xcode. Number to jest to dziadostwo, więc teraz jak zrobię consumer, to by się też przydało jakoś nazwać. Teraz by się przydało o ta część. Widać, że no, trzeba tak powolutku przechodzić. Co ciekawe, to jest taki najbardziej łopatologiczny przykład. Mamy tylko dwa zagnieżdżenia. Kolejne no, byłoby jeszcze mniej piękne.
Można to kapkę upiększyć, chociaż na dobrą sprawę dużo ładniej to nie wygląda. Widać, że jest jednak to kłopotliwe konsumowanie tego. Tu jeszcze przyda nam się, czy będzie kapkę lepiej z optionalem. W Swifcie mamy tą wspaniałą składnię if let, a tu array. No ale niestety za każdym razem musimy schodzić o jeden poziom, czyli zaczynaliśmy od optional, optional inta. W pierwszym takim if lecie mamy just optional inta i żeby dostać samego inta, to musimy zrobić to cudo. Ponownie nie wygląda to jakoś super. Widać, że ewidentnie działa. Udaje nam się dobrać do tej wartości, która gdzieś tutaj, o, może nawet tak się zmieści, jest widoczna. Za każdym razem tą samą strukturę owijamy w tej samej strukturze, czyli tablicę owijamy w tablicę, optionale owijamy w optionale i to się tyczy każdej innej w ten sposób zdefiniowanej struktury. Nie wiem, to może być result owinięty w result, either owinięty w either, future owinięty w future i tak dalej, i tak dalej. To było tylko jakby pojedyncze owinięcie, a co w sytuacji, gdyby tego było więcej? Numbers. Zmapowałbym to właśnie przy użyciu ten wrap in array. Jeszcze bym wywołał parę razy. Handlowanie tego, zobaczmy, jaki tu nam typ podpowie. No, wygląda przeuroczo. To już jest jakaś masakra. Po prostu, no nie, po prostu nie. Ta sama historia się dzieje z optionalem. Jest taka operacja, która się nazywa flatten, która pozwala pozbyć się jednego poziomu zagnieżdżenia. I tutaj tą samą operacją nie będziemy się zajmować, bo ona jakby przypakowuje te rzeczy. Bardziej ciekawe jest połączenie tej operacji flatten i operacji map.